Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio udało mi się zaopatrzyć w edycję specjalną Skyrima i po zagraniu kilka minut przypomniałem sobie, jak niezwykle ważną częścią tej gry są modyfikacje. Przedstawię wam więc dzisiaj 10, a w zasadzie 11, moim zdaniem najważniejszych z nich. Zanim jednak zaczniemy, mam jeszcze do was małą prośbę. Według YouTube'a 85% wyświetleń na tym kanale generowane jest przez osoby, które go nie subskrybują. Więc jeśli oglądacie mnie regularnie, to skorzystajcie z tego magicznego przycisku, po to on przecież jest. Nie przedłużając dalej, zaczynajmy! Run for Your Lives i When Vampires Attack. To w zasadzie są dwa mody, jednak są one do siebie tak podobne, że postanowiłem oba omówić za jednym razem. Skyrim to gra, w której niewątpliwie jedną z najważniejszych rzeczy jest imersja, wiarygodność tego świata. Im bardziej wczujemy się w prowadzoną przez nas postać i będziemy próbować przenieść się na chwilę do tego świata, tym większą przyjemność odczujemy z faktycznej rozgrywki i ogólnie gra radzi sobie z tym nie najgorzej. Jest oczywiście kilka rzeczy, które można by poprawić, ale właśnie z tego powodu powstaje teraz taki film. Jedną z nich niewątpliwie jest to, że ilekroć na miasto czy w wioskę napada smok, w każdym mieszkańcu budzi się Rambo i próbują stanąć z nim do walki. Czasem w ogóle idą napieprzać się z nim pięściami. Podobny problem występuje podczas okazjonalnych ataków wampirów, które dodane zostały wraz z dodatkiem Dawnguard. Obie te modyfikacje po zainstalowaniu sprawią, że każdy mieszkaniec zyska trochę szarych komórek i od tego momentu, gdy zobaczy 15 razy większego od siebie smoka zionącego ogniem, postanowi schować się w domu, a nie ruszać na niego z gołą klatą. Jak dla mnie must have. Apocalypse, Magic of Skyrim. Nie wiem jak wy, ale ja od samego początku czułem, że Skyrim w kwestii czarów jest jakby taki trochę niedorozwinięty. Magia podzielona jest na wiele kategorii, jednak każda z nich, po odpowiednio długim obcowaniu z nią, zaczyna wydawać się jakoś dziwnie pusta, tak jakbyśmy wiecznie korzystali z tego samego czaru, który co najwyżej od czasu do czasu dostaje jakiś upgrade do lepszej wersji. Brakowało mi po prostu różnorodności w tym, z czego faktycznie mogę korzystać tak, by to miało sens. Ta modyfikacja w pewnym sensie to naprawia, bo dostarcza nam ponad 150 dodatkowych unikalnych czarów, które jednocześnie nie psują nam klimatu tego świata. Mówię w pewnym sensie, bo nadal oczywiście dostaniemy też takie, których nigdy nie użyjemy, bo za nic w świecie nie znajdziemy dla nich zastosowania, ale abstrahując od tego, mod zdecydowanie godny jest polecenia i wart zainstalowania. Gra magiem zyskuje dzięki niemu niewiarygodnie dużo. Link oczywiście w opisie. Unofficial Skyrim Special Edition Patch. Modyfikacja, która prawdopodobnie znana jest każdemu graczowi Skyrima. Z przykrością muszę stwierdzić, że Skyrim Special Edition cierpi na praktycznie te same bugi graficzne, które dotyczyły oryginalnej wersji. Na całe szczęście problemu tego można się bardzo szybko pozbyć, ściągając tego patcha. Liczba poprawek, które on wnosi, jest tak wielka, że gdybym chciał je tu wszystkie wymienić, już nie mówiąc o tłumaczeniu ich, to spędzilibyśmy w tym segmencie jeszcze dodatkowe 20 minut.
Lepiej będzie, jeśli po prostu go sobie pobierzecie. Zmiany tak naprawdę widoczne są dopiero po tym, gdy go odinstalujecie, wrócicie do podstawowej wersji gry i na przykład spotkacie człowieka, który ma buty zatopione w ziemi lub któremu zniknęły tekstury nóg. Z początku możecie nie docenić efektów jego pracy, jednak wierzcie mi, one tam są i to są niemałe. Lećmy dalej! Alternate Start, Live Another Life. Powiem tak. To, że Skyrimowy wątek główny do najlepszych w gatunku nie należy, to wiedzą tajemną nie jest. Przeświadczenie to jednak potęguje się za każdym razem, gdy próbujemy stworzyć nową postać i po raz kolejny musimy uciekać z tego zawszonego Helgen. Live Another Life pozwala nam wybrać jeden z kilku dostępnych scenariuszy rozpoczęcia naszej przygody, do wyboru, do koloru. Oprócz tego, że jak już wspomniałem, możemy oszczędzić sobie setnego ataku Alduina, to jeszcze odnoszę wrażenie, że z tak stworzoną postacią dużo łatwiej jest nam się w nią wczuć. Poniekąd wtedy to my tworzymy jej historię, a nie mamy ją narzuconą z góry. Co prawda i tak wybieramy tylko jeden z gotowych już scenariuszy, ale nawet tak ograniczony wybór pozwala nam bardziej w tego naszego bohatera uwierzyć. Enhanced Lights and Effects. Osobiście uważam, że jest to bezkonkurencyjny król wszystkich modyfikacji odpowiedzialnych za poprawianie światła i cieni w grze. Z racji, że jest to mod graficzny, trudno jest mi jakoś słownie opisać, co konkretnego wnosi, jednak jedną z najważniejszych dla mnie zmian jest to, że w podstawowej wersji gry bardzo często światło w zamkniętych pomieszczeniach po prostu było. Nie miało żadnego swojego źródła, żadnej lampy, ogniska czy świecy, z której by wychodziło. Ono po prostu istniało. W VLFX, bo taki jest skrót nazwy tej modyfikacji, każde światło w każdym pomieszczeniu musi mieć jakieś swoje konkretne źródło i najlepiej moim zdaniem widać to w Smoczej Przystani. Wystarczy spojrzeć na górne części sali. Co prawda od czasu do czasu możemy być zmuszeni do używania pochodni, ale przecież po to one właśnie są, żeby ich używać. Uważam, że każdy, kto chce cieszyć się tym, co w Skyrimie widzi, powinien bez zastanowienia zainstalować tego moda. Stawiam dolary przeciwko orzechom, że zawiedziony nie będzie. Footprints. Nazwa mówi tu sama za siebie. Modyfikacja dodaje odciski stóp i kopyt w zaśnieżonych częściach Skyrim. Ogólnie, dopóki jej nie zainstalujemy, a potem odinstalujemy, nie zwrócimy uwagi na to, jak wielki wpływ ma na naszą imersję. To jest niesamowite, ale tak mała i durna rzecz jak odciski butów potrafi tak niezwykle irytować, gdy się pod naszymi stopami nie pokazuje, że gdy już się do moda przyzwyczajimy, to naprawdę ciężko gra się bez niego. Ordinator. Perks of Skyrim. Każde drzewko rozwoju postaci zostaje dzięki tej modyfikacji bardzo rozbudowane. Nowe umiejętności, statystyki i możliwości sprawiają, że naprawdę można spędzić dobre kilka minut zastanawiając się nad tym, na co tym razem powinniśmy wydać nasz punkt umiejętności. I to w zasadzie wszystko, co mogę tu powiedzieć. Resztę będziecie musieli sobie sprawdzić sami. Z ręką na sercu mogę wam tego moda polecić, jednak opisać go w pełni nie dam rady, bo tych dodatkowych perków jest po prostu za dużo.
Immersive Armors. Jeśli szukacie sposobu na ulepszenie swojego Skyrima sporą kolekcją nowych pancerzy bez potrzeby niszczenia sobie klimatu rozgrywki, to jest to mod idealny dla was. W tym momencie dodaje on prawie 60 różnych nowych pancerzy, czy prawie 400 unikalnych tarcz, ale jego autor zarzeka się, że będzie cały czas pracował nad rozwijaniem modyfikacji i co jakiś czas będą wychodziły nowe jej wersje uzupełnione o kolejne ekwipunki warte założenia. Wszystkie rzeczy możliwe są zarówno do znalezienia, jak i do własnoręcznego wytworzenia. Można je ulepszać, zaklinać, słowem można je potraktować, jakby były w tej grze od początku, bo powinny były. Dodatkowo mod wprowadza jeszcze kilka dupereli, takich jak na przykład peleryny czy przepaski na oko, które z pewnością mogą niektórym pomóc jeszcze bardziej spersonalizować swoją postać. Naprawdę polecam się w tę modyfikację zaopatrzyć, bo mało która wnosi do gry tyle tak dobrych rzeczy, co ona. Static Mesh Improvement Mod. Jeżeli macie spostrzegawcze oko, to pewnie zwróciliście kiedyś uwagę na nieco kanciaste, prawie kwadratowe liny oplatające niektóre płotki, czy inne elementy naszego otoczenia, które z założenia powinny upiększać nasz świat, a w rzeczywistości zdarza się, że są tak słabej jakości, że po prostu nas denerwują. Tego typu obiektów jest w Skyrimie niestety cała masa. Ta modyfikacja sprawia, że wszystkie te modele, które wołają o pomstę do nieba, zostają zastąpione nowymi, dużo lepszymi, o znacznie lepszej wizualnej jakości. Jedynym minusem jest to, że istnieje szansa, że na słabszych komputerach ludzie odczują tego moda delikatnie w liczbie klatek na sekundę. Jednak ja kompletnie żadnego spadku nie zauważyłem i polecam wam sprawdzić, jak będzie wyglądało to u was. Bo jeśli żadnych negatywnych efektów nie będzie, to nie widzę żadnego logicznego powodu, dla którego ktoś miałby tej modyfikacji nie używać. Skyrim Flora Overhaul. Skyrim to gra, w której podróże są jedną z aktywności, nad którą zdecydowanie spędzimy najwięcej czasu. Mapa jest wielka, a możliwych ciekawych miejsc do odnalezienia jest w zasadzie chyba nieskończoność. Dobrze by więc było, by otaczający nas świat miał wszystko to, czego mu potrzeba. A niestety w podstawowej wersji kilku rzeczy mu brakuje. Na przykład różnorodności wśród roślinności. Skyrim Flora Overhaul ten problem w zasadzie rozwiązuje. Dodaje on 16 nowych modeli drzew, poprawia dystans, na którym mogą renderować się kolejne obiekty, trawę, rośliny i wspomniane drzewa uzupełnia o ponad 180 nowych tekstur, dodaje ponad 65 modeli dla trawy i roślin oraz dodaje 5 nowych tekstur ziemi do dwóch, które otrzymujemy po zainstalowaniu gry. Jak dla mnie, jeżeli tylko jesteście w stanie znieść mały spadek w wydajności równy zazwyczaj kilku FPS-om, to bez zastanowienia powinniście zainstalować tego moda. Najlepiej już teraz, bo potem jeszcze zapomnicie i nie będziecie nawet wiedzieli, co was ominęło. I to już, moi drodzy, wszystko, co mam wam dziś do powiedzenia. Mam szczerą nadzieję, że film wam się spodobał, nawet pomimo tego, że spora ilość tych modów była już wyjadaczom Skyrima znana. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. Jeśli uważacie, że materiał ten zasługuje na jakąś łapkę w górę, miły komentarz czy nawet subskrypcję, to oczywiście żadną z tych rzeczy nie pogardzę. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień i hej, cześć, pa pa!